18 sierpnia, czyli drugi dzień naszej pieszej pielgrzymki tarnowskiej, trwa dziś od rana. Idą z nami grupy 19, 20 i 22. Pierwsza, o której wspomniałem, czyli grupa 19, za którą właśnie <laughs> idę, jest tegorocznym i chyba nie tylko tegorocznym rekordzistą, jeżeli chodzi o liczbę osób, bo jest ich 540 około. Zaczęliśmy dzień w Zabawie, gdzie tradycją tej części grupy była msza, podczas której był ślub. Jedno małżeństwo się właśnie pobierało, więc był to naprawdę bardzo ciekawe przeżycie. Podczas Eucharystii kazanie wygłosił nasz rekolekcjonista tegoroczny, czyli ksiądz Michał Dąbrówka, który powiedział nam trochę o ucałowaniu ołtarza i o znaku krzyża, bo przypominam, że mówimy o Eucharystii w tym roku. I takie hasło, które pewnie każdemu zostało po tej Eucharystii na ten dzisiejszy dzień, to jest, że tu chodzi o miłość. Chodzi oczywiście o Eucharystię, że to miłość jest jakby w centrum właśnie tej Eucharystii. Nie tylko tej, ale każdej innej. Później wyruszyliśmy w trasę. Pierwszy odcinek, który mieliśmy, był dość krótki, bo z Zabawy do Wałrudy, czyli właściwie do wioski obok, do wioski, z której pochodzi błogosławiona Karolina Kózkówna. I jako pielgrzymka przeszliśmy szlakiem jej męczeństwa, odprawiając drogę krzyżową. Rano było trochę chłodno, ludzie nam się troszkę zmarzli, ale teraz już słoneczko wyszło, więc pogoda po raz kolejny wyszła na plus. Idziemy na następne odcinki. Tutaj po drodze nas jeszcze oczywiście mamy do odsłuchania konferencję, był różaniec, więc na pewno nie brakuje atrakcji. A zachodzimy dzisiaj do Książnic, gdzie będzie oczywiście apel, a podczas apelu temat, który poruszymy, to będzie pozdrowienie. I to tyle, jeżeli chodzi o ten dzień. Do zobaczenia jutro. Cześć!